Witajcie w kolejnym odcinku Chemii Niecodziennej. Dzisiaj eksperymentować będziemy na perhydrolu, czyli 30% roztworze nadtlenku wodoru. To zaczynajmy. Co robi tlenek miedzi 2, kiedy przechodzi przez granicę? Płaci cło. Doświadczeniem pierwszym będzie chemiczna lokomotywa. Potrzebujemy kolby, nadtlenku wodoru, manganianu 7 potasu i łyżeczki. Teraz do kolby wlewamy odrobinę cieczy. Aby reakcja zaszła, musimy wsypać łyżeczkę manganianu 7 potasu. Z wielką ostrożnością wsypujemy. Kolejnym doświadczeniem będzie pasta dla słonia. Wykorzystamy w nim 3 cylindry, perhydrol, jodek potasu, 3 różnokolorowe barwniki i płyn do mycia naczyń. W zlewce przygotowujemy roztwór jodku potasu. Do zlewki z wodą destylowaną wsypujemy kilka łyżeczek jodku potasu. Ostrożnie mieszamy i czekamy, aż dojdzie do rozpuszczenia substancji. Teraz do 3 cylindrów miarowych wlejemy trochę perhydrolu.
Do każdego z cylindrów wsypujemy lub wlewamy kolorowe barwniki. Do pierwszego czerwony, do drugiego żółty, a do trzeciego zielony. Całość uzupełniamy płynem do mycia naczyń. Dodawamy tylko odrobinę. Całość teraz energicznie mieszamy. Teraz poproszę o tackę, na której ustawimy cylindry. Do każdego z cylindrów wlewamy odrobinę roztworu jodku potasu. Odstawiamy cylindry i odkładamy tackę. Ostatnim doświadczeniem będzie chemiczny statek. Nazwa dziwna, ale zobaczymy, czy właściwe. Potrzebujemy kolby, perhydrolu i tlenku manganu 4. Teraz do kolby wlewamy kilka mililitrów perhydrolu. Wsypujemy także niewielką łyżeczkę tlenku manganu 4.
Nadtlenek wodoru jest bardzo nietrwały i w obecności pewnych katalizatorów z łatwością rozkłada się na tlen i wodę. W zależności od katalizatora reakcja przebiega z różną szybkością. Najwolniej perhydrol rozkłada się bez obecności katalizatora. W obecności tlenku manganu 4 i jodków, np. jodku potasu, reakcja przebiega dość szybko, natomiast bardziej gwałtownie zachodzi w obecności manganianu 7 potasu, który jest bardzo silnym utleniaczem. Ponieważ reakcja rozkładu perhydrolu jest egzotermiczna, wydzielają się bardzo duże ilości ciepła. Zachodząca reakcja to reakcja dysproporcjonowania, dysmutacji. Jest to rodzaj reakcji utleniania i redukcji, w której jedno indywiduum chemiczne, pierwiastek, jon czy związek chemiczny, ulega jednoczesnej przemianie chemicznej do dwóch różnych produktów. Tlen z nadtlenku wodoru zmienia stopień utlenienia z -1 na -2, w wodzie 0 w cząsteczce tlenu. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. Do zobaczenia.